Siema Sopot, znaczy się Poznań. <laughs> Dzień dobry, ja chciałam tylko zamówić taką kawkę małą, najlepiej jakąś latę, takie z mleczkiem, prawda, kawka, żeby było troszkę z kardamonem, prawda, i żeby była taka wiosenna kawka, żebym poczuła inspirację do nagrywania kolejnych moich piosenek.
Artystka roku Polska otrzymuje Sanah!
O kurwa, to chyba ja. Słuchaj, Boże, ale się nie spodziewałam. Frajerzy, ale się nie... Jejku, dziękuję, naprawdę. Wow, no, no. Prawdziwe, naprawdę, ja się tak nie spodziewałam takiej nagrody, że ja dosta... że ja taka mała, ten... Tak dostanę nagrodę Fryderyka. Dziękuję całej akademii, moim słuchaczom, Sanaszom, Sahaszom, Sawanom, no jakoś tak. Naprawdę dziękuję i jest to nie, no po prostu aż się posikałam ze szczęścia. Naprawdę. Ojejku, <laughs> przepraszam najmocniej. Naprawdę nie chciałam. Ojejku, naprawdę umskło mi się od tych bąbelków. Ale najlepszym się zdarza. Moi drodzy, zagram dla was tak przedpremierowo, tak dla was zagram e, Kolońska i... Dobra, zaczynamy. Ta kolo... Ach, jeszcze. Ta kolo... O! Mm, ta kolońska... Ta kolońska i... Ta kolońska... Fuck! Fuck! Ta kolońska i... Ta... Piotrek! Piotrek! Ta kolońska i... Ta kolońska i szlugi z tą... Ta kolońska... Fuck! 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 Kolońska i szlugi z tobą weekend był długi. Fuck! Ja się tak zastanawiałam, jak nazwać tych moich fanów. Sanachy to chyba nie. Sanasze, Sanasze, Sanachonszą, Sanafufu, ale to tak też może Sanaszy, Saszany, Sawanny. Nie wiem naprawdę, naprawdę nie wiem. O. <laughs>
Sanah, kolejne pytanie. Z kim chciałabyś nagrać duet?
Słucham? Ach, te twoje oczy, nie gubiłam się nieraz, twoje oczy. A, a, a Boże! A kurwa! Jejku, ja tak bardzo się nie spodziewałam, że tyle z was przyjdzie. W ogóle myślałam, że wy wszyscy oddacie bilety i, i w ogóle nikogo nie będzie, bo to, bo wiecie, to jest taki, taki, taki koncert, taki mój i taki, no wiecie, ja się nie spodziewałam, że tyle mam fanów i wy jesteście w tych wiankach, tak pięknie wyglądacie, naprawdę jestem tak zachwycona i w ogóle, no po prostu...
Przerywamy odcinek, aby powiedzieć o... <laughs> Żartuję, to ja mudormood. E, pamiętajcie, jeśli oglądacie ten film, koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz oraz zajrzyjcie na wszystkie social media, które macie podane tutaj. Twitter, Instagram, TikTok, i tak dalej. Czy coś jeszcze? Nie, oglądajcie dalej. Kawka na wynos, dzisiaj zobaczymy mm, te cappuccino. No, dzisiaj ta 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 szekspirowski smyk. Dzisiaj mamy w aromę. Jejku, zapomniałem tekstu. Był o, ale jazz. Jejku, ja tej kondycji nie mam, bo tylko siedzę przy tym pianinie i w ogóle chyba mam zawał. Może, może jak ja mam dużo tych pryszczy na twarzy. No wiecie w ogóle może od czego? Może, może ja, może ja po prostu ja za dużo piję tych szampanów, albo taki, wiecie, tych kolońsków i sz... No i szlugi też tam, wiecie. Ach. Trzymam teraz tutaj skrzypce i ja się uczyłam teraz cały czas po prostu, bo y, mam kolokwium i wiecie, muszę zdać, bo ponieważ studiuję na Akademii Muzycznej, ponieważ jestem artystką i, i ja wam może zagram troszeczkę i posłuchajcie, jak ja gram po prostu. Słuchajcie, a teraz dla was um, zagram taką nową piosenkę. Słuchajcie, bo ja teraz, ja już, ja już nie chcę być tą Helenką, Tereską, czy inną ciotką, bo słuchajcie, Wyzenką, tylko tak chcę być teraz taka zła trochę, taka niebezpieczna, wiecie, taka może raperka, nie wiem, taka chciałabym być teraz inna troszkę, dlatego nagrałem taką piosenkę i ona jest taka, taka, taka zła, ja pokazuję, że jestem taka, wiecie, i w tytule będzie kolońska i szlugi. Strasznie zła jestem. Bad girl.
Co tam pijesz? Szampana?
<laughs> Nie, nie, szampan nie. Wódeczka, szocik. Cześć Piotrek, cześć Paweł, cześć Kamil. Właśnie podpisuję wam pytę. <laughs> Pytę, płytę. Ach, jaki piękny ten wiosenny bez.
No po prostu tak się nim zachwycam. I jejku, jeszcze taki rondelek mam nad głową. I no, pytacie mnie też często o piosenkę jakiejś, jakiejś Julki Wugaj, Gugaj, Gaugan, Wiosenny Bez. No nie ukrywajmy, to to jest O G Sanah Vibe. Wiecie, chłopcy, gdzie się patrzeć? Tu czy tu, czy tu? Tu, u. Tu czy tu, tak? Tak, dobra. Dobra, okej. No, możemy zaczynać. Och, kochani, to by było A, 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 nie przebiorę się tutaj. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie dwadzieścia cztery godziny jako Sawana. Żart, dwadzieścia cztery godziny jako Sanah. Mam nadzieję, że wszystkie fanki Sanah nie mają do mnie pretensji i się uśmiały razem ze mną. Pamiętajcie, że to tylko parodia. Koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę pod filmem, żeby było nas jak najwięcej i żebyśmy dobili sto tysięcy subskrypcji. Koniecznie zajrzyjcie na moje social media, Instagram, TikTok oraz Twitter. Tutaj pewnie teraz oduczyłem się gwizdać. Umiem teraz tylko pić szampana. Widzimy się w następnych odcinkach już w środę. Była z wami Boże... Bożena?
Irena.
Irene.
Irena.
<laughs> Tak, błagam.
Lepiej?
Tak.
Dobra. Obsrałam się. Włącz nagrywanie, żebym się przygotował.
Mhm. Jo, jak coś. Coś na początku, że o, Sanah, coś tam pytanie do ciebie miał tak, wiesz, żeby nie było tak sucho.
Dobrze.
No, akcja.
Sanah, kolejne pytanie.
Dasz jakieś efekty piorun?
Takie pioruny dasz, jakieś takie.
Tak, no. Dobra, akcja.
Dobra.
Dobra, akcja.
Boże.
Teraz tak sobie paznokcie zacznij, piło, zacznij tak piłować, że niby pilniczkiem. <laughs> Wiecie, jak mi te projektantki uszyły to.
Nie, czekaj, patrz.
Bo tak chodzi bez tych, tych butów teraz. Obrót, obrót i traf. <laughs> Błagam.
Albo jeszcze.